Czas na film o najdziwniejszych kampaniach reklamowych, jakie znam. Nietypowe, niestandardowe, ale przede wszystkim ciekawe. Niestety większość nietypowych kampanii reklamowych, jakie mogłyby się tu znaleźć, albo omówiłem już w poprzednich filmach, jak na przykład Wargor Waldela, albo zrobił to telewizja z kartonu w swoich fenomenalnych icebergach o reklamach. Więc niestety film będzie nieco mniejszy niż oczekiwałem. Swego czasu reklamy alkoholu w polskiej telewizji były cenzurowane w taki sposób, że rzekomo reklamowały coś innego niż alkohol, a i tak wiadomo było, o co chodzi. Pierwsze dwa przykłady na pewno znacie z filmów telewizji z kartonu, a są to WTK Soplica i Łódka Bols.
Poznaj jej smak. WTK Soplica. To jest jazda.
Łódka Bols. Mroźny smak prawdziwej przygody, która łączy na zawsze.
Inny przykład, jaki udało mi się znaleźć, to reklamy piwa Bosman.
Bosman.
W tych reklamach postaci opisywały piwo bezalkoholowe, przy czym słowo bezalkoholowe było poprzedzane dużo mówiącym puszczeniem oka do widza i to dosłownym.
Ja szczególnie polecam Państwu piwo bezalkoholowe.
Przy piwie bezalkoholowym.
I piwo. Bezalkoholowe.
Chyba moja ulubiona reklama z tej serii to ta z facetem, który z jakiegoś powodu wyjątkowo cieszy się z tego, że ludzie kupują piwo Bosman.
Ja tak obserwuję i widzę i cieszy mnie to, że w Polsce tak popularne i lubiane jest piwo bezalkoholowe.
Osobiście jednak od reklam Bosmana wolę reklamę WTK Soplica. Jest coś w reklamowaniu wódki Soplica jako WTK Soplica, co wygląda jak coś z jakiejś dobrej parodii absurdów telewizji i cenzury, a jednak jest to najprawdziwsza prawda. Nie można tu też zapomnieć o innej kultowej reklamie alkoholu, która w podobny sposób obeszła prawne regulacje, mianowicie reklama piwa Okocim, gdzie pojawiła się dwuznaczna piosenka.
Mariola ma oczy piwne, Mariola o kocim spojrzeniu, a w oczach błyski przedziwne, jak słońce brzęczące w jęczmieniu.
Co do piwa, to jeszcze skumajcie to. Istnieje film na YouTube, polski film na YouTube z 2008 roku, będący parodią reklam piwa Żywiec, który posiada w sobie kurwa nagranie z Saban Moon, tej dawniej zaginionej wersji Czarodziejki z Księżyca. Ta muzyka w tle połączona z tymi obrazkami i z tym losowym, byłym Lost Media, które tutaj po prostu tak się dziwnie pojawiło. Uwielbiam natrafiać na przeklęte filmy tego typu. A ta muzyka w tle, ona po prostu idealnie pasuje do jakichś przeklętych obrazków albo nagrań.
O, parodia Czwarta Rzeczypospolita. Ciekawe, co tam będzie. Janusz Rewiński to znany polski aktor, któremu największą sławę przyniosła rola gangstera Siary w duologii filmów o killerze, do tego stopnia, że Siara stało się nawet jego pseudonimem. Z czasem Janusz Rewiński odpuścił sobie jednak aktorstwo i zaczął żyć w spokoju na gospodarstwie. Ale czy wiedzieliście, że pojawił się swego czasu w kampanii reklamowej, która była dość ciekawa i wykorzystywała jego charakterystyczny wizerunek? Marka produktów do golenia Wilkinson Sword stworzyła kampanię reklamową, której celem była akcja przekonania Janusza Rewińskiego do zgolenia swojej brody.
Cała Polska! Goli Ogól się, cieciu! Goli siarę!
Tym dzieciom do łba strzeliło, żeby starszego człowieka golić na starość. Co za...
Oczywiście to wszystko było wyreżyserowane i to nie były jakieś faktyczne protesty, a zwykła zabawa. Akcja nazywała się Cała Polska goli siarę. W tej całej sytuacji najbardziej bawią mnie ludzie, którzy odkrywają filmy z tej kampanii reklamowej po latach i zastanawiają się, o co w tym chodzi i chyba myślą, że to są jakieś faktyczne protesty albo jakaś akcja polityczna. A, no i dostaliśmy z tej kampanii także wizerunek ogolonego Rewińskiego, który wygląda tak. Śmieszy mnie jeszcze to pisanie pseudonimu Rewińskiego z tymi cudzysłowiami. Siara bez brody. Janusz Siara Rewiński. A no i jeszcze jak szukałem rzeczy z Rewińskim, to znalazłem to.
Turbostycznie!
O tej kampanii reklamowej wspominałem już w serii Oceniamy reklamy. Zapewne kojarzycie takie akcje film typu Zgadnij smak, między innymi w wypadku chipsów.
Pizza z ananasem!
Ty, ty!
Mielone.
Istniała swego czasu kampania Mentos z takim motywem, która posiadała ciekawy motyw przewodni. W internecie zaczynały pojawiać się spoty, gdzie ludzie byli łapani i chwytani, a w tle narrator mówił coś o smaku prawdy i tym, że zrobią wszystko, żebyś go nie odkrył. Pojawiała się też charakterystyczna maska i hasła takie jak nie pozwolą ci spróbować. Ludzie zastanawiali się, o co w tym chodzi i w końcu wyszło, że była to kampania reklamowa Mentos.
Jesteśmy obok, tuż za tobą, krok przed nimi. Walczymy, by nie mogli ci zabronić. Staramy się odkryć prawdę. Pozwolić ci spróbować. Każdego dnia staramy się odkryć tajemnicę. Spróbuj, jak smakuje zakazany smak. Mentos Enigma.
Na stronie Rady Etyki Reklamy, tak, tej samej, gdzie można przeczytać skargę od kobiety, która zgłosiła reklamę Nestle, przez co jej twórcy musieli naukowo udowodnić, że dzieci lubią sosy. Dzieci, ale także w mniejszym stopniu dorośli, chętnie jedzą posiłki z sosami, przez które stają się bardziej wilgotne i łatwe do przełknięcia. Tak mówią normalni ludzie. My jesteśmy prawdziwymi ludźmi. A teraz kup baton impulsowy, który syci i pozwala wytrzymać do następnego posiłku. Jesteśmy ludźmi. Ludzie mówią w taki sposób. No więc na tej stronie jakaś matka zgłosiła, że dziecko bało się reklam Mentos Enigma, bo maska była straszna i przypomina postaci z horrorów? Jakie postaci z horrorów? Bilego marionetkę? Tak czy siak, Mentos Enigma to bardzo ciekawa kampania marketingowa, która bardzo mi się spodobała. Zawsze lubiłem takie kampanie reklamowe, które bazowały na jakiejś tajemnicy. I to moja ulubiona reklama typu zgadnij smak. Operowała bardzo ciekawą konwencją i bardzo chętnie zobaczyłbym więcej takich reklam. No i to by było na tyle w tym filmie. Trochę krótki, ale tak jak mówiłem. Większość dziwnych, śmiesznych, nietypowych reklam opisał w swoich icebergach telewizja z kartonu, albo ja już zrobiłem o nich filmy, tak jak na przykład o Wargorze. Przepraszam, że film był taki krótki, ale mam nadzieję, że trochę wam się chociaż spodobał. No, do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!
Turbostycznie!